Do zbudowania zasilacza regulowanego, który ma przyzwoitą wydajność prądową oraz zabezpieczenia, wystarczy zaledwie kilka elementów. Schemat podstawowej wersji układu wygląda tak. Możemy dodać tu kilka elementów, żeby poprawić stabilność oraz idiotoodporność. Po chwili spędzonej z lutownicą w ręku uzyskałem taki rezultat. Przystosowałem układ do zasilania z akumulatora, żeby na wyjściu było jak najmniej zakłóceń. Dodałem także skalę wokół gałki regulacji napięcia. Zakres mamy od jeden przecinek dwadzieścia pięć do nieco ponad czternastu woltów, a wydajność prądowa nieco ponad półtora ampera. Oczywiście do czasu, zanim układ się zagotuje. Ale spokojnie, bo zagotowanie nie oznacza, że go spalimy. Na pokładzie mamy zarówno zabezpieczenie przeciwprzeciążeniowe, jak i przeciwprzegrzeniowe. Wszystko wbudowane w użyty przez nas układ L M trzysta siedemnaście. Jak już jesteśmy w temacie zasilaczy, to polecam swój najnowszy materiał. YouTube wypromował go jak mało który film na tej platformie. Sytuacji nie poprawia aktywność w komentarzach. Chociaż słowo aktywność to tutaj gruba przesada. Dodam jeszcze tylko tyle, że